Siemano wszystkim. Dzisiaj robimy trening nóg do totalnej odciny, ale totalnej kur... odciny. Ten trening, ten odcinek przejdzie do historii tego kanału. Zrobimy martwe ciągi, przysiady, zrobimy kurwa wszystko, co jest możliwe, żeby zrobić na nogi w mojej siłowni. Mam nadzieję, że nie będę mógł wstać, że nie będę mógł chodzić po schodach, że moje nogi nie będą żyły przez następne trzy dni. Jako przedtreningówkę dzisiaj bierzemy P W R A od K F D, niestety nie plus, bo jak kupowałem nie było plusa, był zwykły, więc pewnie weź-, weźmiemy sobie dwie, dwie i pół miarki, może nawet trzy, a może nawet z dziesięć, zobaczymy jak to wyjdzie. Popiję oczywiście, e, jakimś energetykiem, nie, to jest Regin, e, jest do kupienia w Żabce, mega dobry, fajny zamiennik dzika lub, e, jakiegoś monsterka. Ja już się przebrałem, ale co to trening bez przedtreningówki, więc lecimy. Tu mam shaker, tu mam przedtreningówkę. Jedna miarka, druga miarka. No, niech tu będzie. Ja bym powiedział, że w chuj trzy miarki tutaj są, nie? Trzy miarki. Dobra, teraz mamy tutaj energetyka. Otwieramy go. Wlewamy do przedtreningówki.
No kurwa.
Let's go. Trzy miareczki przedtreningówki plus jeden cały energetyk. Jest około osiemset miligramów kofeiny i wszystkiego jeszcze obok. Więc ja lecę na siłkę i zaraz się tam widzimy. Dzisiaj w planach jest tak. <clears throat> Na pewno martwy ciąg. Spróbujemy zrobić coś klasykiem, ale główne serie będą martwym ciągiem, y, sumo. Mm, Potem zrobimy sobie przysiad ze sztangą. Spróbujemy zrobić jakieś wykroki, zakroki. Y, Wykroki na pewno chodzone. A pod koniec treningu pewnie zejdziemy na dół, gdzie jest więcej sprzętu, więcej maszyn i tam będziemy mogli bardziej pokombinować. Ja na sztangę już założyłem sześćdziesiąt kilo. Teraz będę zakładał ochraniacze na piszczele. Mega mi się przydadzą, przydają w ogóle, bo mam mega, e, ściski na piszczelach od sztangi.
Przed chwilą wchodziłem po schodach i prawie się dwa razy przewróciłem. Jest strasznie ciężko, mam chyba jakiś kilometr do domu, muszę iść pieszo, nie wiem jak, nie wiem jak ja tam dojdę. Wróciłem już do domu, skończyłem trening, nogi trochę odpoczęły, więc jest lepiej. O czym będziemy rozmawiać? Będziemy rozmawiać o wychodzeniu ze swojej strefy komfortu, czyli coś, co jest kluczowe przy rozwoju, przy dalszym dążeniu do swoich celów. Jak zacząć wychodzić ze swojej strefy komfortu, jak wdrożyć to w codzienne nawyki. Dzisiaj Wam pokażę parę przykładów na mojej osobie. Zacznijmy od dzisiejszej sytuacji, która była dosyć dużym wyjściem z strefy komfortu dla mnie, czyli mówienie na siłowni, podczas gdy są jakieś osoby obok mnie. Dzisiaj nagrywałem film, który właśnie przed chwilą widzieliście, o treningu nóg i obok mnie przeplatała się niejedna osoba. Niektóre osoby były trochę dalej, a niektóre trochę bliżej, ale cały czas starałem się mówić do tej kamery i totalnie nie patrzeć na innych. Jakbym przeniósł się w czasie o pół roku, to totalnie nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żebym mówił do kamery, gdzie obok mnie są inne osoby. I właśnie na tym polega wychodzenie ze swojej strefy komfortu, czyli robienia czegoś, na co nie masz ochoty, czego nie lubisz, żeby móc dalej się rozwijać. Dla mnie osobiście jest to super opcja ze względu na to, że kiedy mówię na treningu, kiedy mówię do Was, tworzę treści, które później Wy będziecie oglądać i jest to super rozwijające dla mnie, bo dzięki temu ja dalej jestem w stanie się rozwijać, tworzyć lepsze treści dla Was. Pomyśl sobie, co będziesz miał, jak osiągniesz swój cel. Każde wyjście ze swojej strefy komfortu powoduje przybliżenie się do Twojego celu, więc pomyśl, ile będziesz mógł zyskać z wyjścia ze swojej strefy komfortu.
I osobiście uważam, że metoda małych kroków jest idealna pod wychodzenie ze swojej strefy komfortu. Ponieważ kiedy ja sam zaczynałem z treningami, zaczynałem nagrywać siebie, to sam na początku tylko nagrywałem siebie, nic się nie odzywałem do kamery i po czasie przełamałem ten schemat, że kupiłem sobie mikrofon i już nawet byłem zmuszony do tego, żeby mówić. Więc fajną opcją jest już zrobienie czegoś, dzięki czemu będziesz musiał to robić. U mnie był to zakup właśnie mikrofonu, bo kiedy zakupiłem mikrofon, to już nie miałem wyjścia i po prostu musiałem zacząć mówić na siłowni. Nikt za was nie przeżyje życia, nikt za was nie przeżyje każdej chwili, wspomnienia, uczucia. My jako ludzie jesteśmy w stanie osiągnąć totalnie wszystko, czego pragniemy. Tylko musimy w to uwierzyć i musimy zacząć działać, robić coś, dzięki czemu będziemy zbliżać się do, do naszego celu. Więc jedna rzecz, która Ci teraz pozostała, to zacząć działać jakkolwiek tylko możesz, z tego miejsca, w którym jesteś, zacznij działać i każdy mały krok przybliży Cię do osiągnięcia swojego celu. I mówi Ci to gość w tanktopie, który też był nikim, też był przegrywem, który nie robił nic ze swoim życiem, który był codziennie smutny, który nie miał pasji, nie miał zajęć, nie wiedział, co ze sobą zrobić i użalał się nad sobą. Więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądnięcie tego materiału. Tu macie przycisk subskrybuj, tu macie mojego Instagrama. Dziękuję za wszystkie recenzje, które zostawiacie pod materiałami, gdzie piszecie do mnie na Instagrama o porady albo co mógłbym zrobić lepiej. Dziękuję za całe wsparcie, które leci od Was. Jestem Wam mega wdzięczny. Trzymajcie się, do następnego. Widzimy się za tydzień i siemanko!